Stałam przy długim stole z winem, kiedy pan podszedł zbyt blisko. Jego palce niby przypadkiem dotknęły mnie, ale wiedziałam, przypadków tutaj nie ma. Poczułam, jak oddech zamarł mi w piersi, bo za naszymi plecami kręcili się inni niewolnicy i służba. Gdyby ktoś zauważył jego gest albo moją reakcję, kara czekałaby mnie, a nie jego. Jego spojrzenie było ciężkie, wymagające, nie było w nim ani kropli czułości. Uśmiechał się do swoich gości, a drugą ręką jakby sprawdzał, jak daleko może się posunąć, nie mówiąc ani słowa. Wiedziałam, że muszę stać nieruchomo, jakby nic się nie działo. Ale serce biło tak głośno, że bałam się, usłyszy je cała sala. Od tamtego wieczoru we mnie narodziła się tajemnica, której nie mogę zdradzić nawet teraz. A przecież kiedyś moje życie było zupełnie inne. Urodziłam się nad rzeką, gdzie o porankach pachniało chlebem i wilgotną ziemią. Mama śpiewała, kiedy prała ubrania, ojciec przynosił do domu drewno i mówił, że śmiech to najlepsze lekarstwo. Moje dzieciństwo było proste i jasne, dopóki obcy ludzie nie przekroczyli naszego progu i nie zabrali nas na zawsze. Od tamtej pory wiedziałam, moje ciało należy do innych, ale wewnątrz mnie jest coś, czego oni nie mogą odebrać. Wspomnienia, zapachy, obrazy dzieciństwa. I jeszcze tajemnica, którą przechowuję i którą pewnego dnia będę musiała ujawnić. Ale wszystko zaczęło się właśnie tamtej nocy, kiedy pan po raz pierwszy pozwolił sobie na zbyt wiele. Wtedy zrozumiałam, moje życie nigdy więcej nie będzie takie samo. Podczas kolacji, kiedy dom wypełnił się zapachem wina i pieczonego mięsa. Pan siedział na czele stołu, jego głos brzmiał głośno, śmiał się i nalewał kieliszki. Stałam obok, trzymając dzban i starałam się być niewidzialna. Ale za każdym razem, gdy pochylałam się, by napełnić jego czarę, jego ręka znajdowała się zbyt blisko. Wydawało się, że to przypadek, ale wiedziałam, przypadków nie ma. Pani siedziała naprzeciwko. Jej spojrzenie było zimne i ostre jak ostrze noża. Nic nie powiedziała, ale czułam, że widzi więcej, niż powinna. Spróbowałam opuścić wzrok, ale serce biło tak głośno, że wydawało się, iż słyszy je cała sala. Po kolacji wyszłam na podwórze, mając nadzieję zaczerpnąć świeżego powietrza i uspokoić drżenie rąk. Niebo było ciemne, a w oknie na górze paliło się światło. Wiedziałam, pani jeszcze nie spała. Wydawało mi się, że jej sylwetka na moment mignęła za zasłoną. Zastanawiałam się, dlaczego nic wtedy nie powiedziała, przy stole. Co planowała? Tej nocy prawie nie spałam. W głowie krążyły jej oczy, spojrzenie pełne niedopowiedzeń i jego ręka, która zatrzymała się na mojej talii. Czułam, że między nimi dwojgiem zaczyna się gra, A w tej grze ja jestem tylko pionkiem. Następnego ranka kobiety przy studni szeptały. Słyszałam swoje imię i śmiech ukryty za dłońmi. Mówiły, że pani od dawna zauważa, jak pan zatrzymuje na mnie wzrok. Że to może obrócić się w nieszczęście, jeśli nie będę ostrożna. Milczałam, jakbym nic nie słyszała, ale wewnątrz wszystko się ściskało. Czyżby cały dom już wiedział o tym, co staram się ukryć nawet przed samą sobą? Czasami wydawało mi się, że tracę rozum. Każdy jego krok, każdy obrót głowy, chwytałam je i czytałam jak tajne wiadomości. Mógł przejść obok i nie powiedzieć ani słowa, ale jedno spojrzenie wystarczało, by odebrało mi oddech. A potem łapałam się na myśli, a może to tylko moja wyobraźnia. Może wszystko, co biorę za znaki, to tylko gra fantazji. Ale wtedy dlaczego pani patrzyła na mnie tak, jakbym była jej wrogiem? Wieczorem myłam podłogę w dużym salonie. On wszedł niespodziewanie, podszedł zbyt blisko i pochylił się, jakby chciał coś powiedzieć. Ale zamiast słów jego palce przesunęły się po mojej ręce. Drgnęłam, ale on tylko cicho się uśmiechnął i wyszedł, zostawiając mnie z bijącym jak szalone sercem. Wszystko wydarzyło się tak szybko, że nikt nie zdążył zauważyć. Nikt oprócz mnie. Ale właśnie te sekundy przewróciły całe moje życie. Po dniu pani wezwała mnie do swojego pokoju. Siedziała przy lustrze, poprawiała włosy i patrzyła na swoje odbicie tak, jakby z nim rozmawiała. Jej głos był spokojny, niemal łagodny, ale w każdym słowie brzmiała groźba. Zapytała, czy nie wydaje mi się, że zbyt często przebywam obok jej męża. Ukłoniłam się i odpowiedziałam, że tylko wykonuję swoje obowiązki. Uśmiechnęła się kącikami ust i powiedziała: zapamiętaj, w tym domu nic nie pozostaje tajemnicą. Wyszłam, ledwo oddychając. Moje serce spadało gdzieś w przepaść. Teraz wiedziałam, że pani nie tylko zauważyła, ona postanowiła mnie obserwować. Tej nocy znowu leżałam bez snu. Rozumiałam, tajemnica, którą przechowuję, staje się zbyt niebezpieczna. I prędzej czy później ktoś z nas zrobi krok, po którym już nie będzie odwrotu. Dlaczego wtedy pani powiedziała, że wkrótce w domu zrobi się ciszej beze mnie? Te słowa zabrzmiały przypadkowo, w trakcie rozmowy, ale poczułam w nich chłodne ostrzeżenie. Siedziała na werandzie, piła słodką herbatę i obserwowała, jak zamiatam podłogę obok. W jej głosie nie było złości, tylko lekka drwina, jakby wiedziała coś, czego ja nie wiedziałam. Zamarłam na chwilę, ale potem kontynuowałam pracę, udając, że nic nie usłyszałam. Ale wewnątrz wszystko się załamało. Cały dzień łapałam jej spojrzenie. Czasami było tak ciężkie, że chciałam się ukryć. Jakby bawiła się ze mną, rzucając to zimny uśmiech, to milczenie, które przerażało bardziej niż krzyk. A wieczorem usłyszałam, jak inne kobiety przy studni mówiły, że pani zamierza sprzedać kogoś z nas. Nie odważyłam się zapytać, kogo dokładnie, ale każda komórka mojego ciała krzyczała, że chodzi o mnie. Pan zachowywał się inaczej. Zaczął pojawiać się częściej niż wcześniej. Jego kroki w korytarzu rozpoznawałam od razu. Potrafił odezwać się do mnie tak, jakbyśmy byli sami, choć w pokoju znajdowali się inni. Jego słowa nie miały bezpośredniego znaczenia, ale każdy ton, każde spojrzenie mówiło więcej, niż powinno. Bałam się tych chwil, a jednocześnie na nie czekałam, choć wiedziałam, to droga donikąd. Czasami w nocy słyszałam, jak pani kłóci się z nim. Jej głos był ostry, jego uparty. Nie rozumiałam słów, ale czułam, że powodem byłam ja. Mój cień stawał się przyczyną ich sporów i przez to robiło mi się nieznośnie ciężko. Co będzie dalej? Czy naprawdę ja sama, nie chcąc tego, stałam się bronią w cudzych rękach? Pewnego ranka wysłano mnie do pomocy w ogrodzie. Powietrze było wypełnione zapachem jaśminu i na chwilę zapomniałam o wszystkim. Ale nagle pojawił się obok, jakby znikąd. Jego dłoń dotknęła mojej, kiedy podawałam kosz. Zatrzymał ten moment, patrząc prosto w oczy. Wszystko wokół jakby zamarło, a tylko szelest gałęzi ukrywał nasz oddech. Ale w tej samej chwili poczułam czyjś wzrok od strony domu. Gwałtownie cofnęłam rękę, ale było już za późno. Pani stała w oknie. Od tamtej pory wiedziałam, że się nie zatrzyma. Obserwowała, czekała i prędzej czy później uderzy. Czasami kobiety przy ognisku szeptały, że pani jest zbyt dumna, by to znosić. Że być może zdecyduje się mnie pozbyć, by nie widzieć mojej twarzy obok niego. Słyszałam ich słowa, ale starałam się udawać, że nie rozumiem. A nocą, leżąc na twardej macie, myślałam tylko o jednym, ile czasu zostało mi tutaj. A jednak były chwile, kiedy zapominałam o wszystkim. Kiedy jego spojrzenie spotykało moje, kiedy jego kroki zwalniały obok mnie, kiedy przypadkowy dotyk stawał się tajemniczą obietnicą. W tych sekundach czułam się żywa, ale jednocześnie wiedziałam, właśnie te sekundy mogą stać się przyczyną mojego końca. Tego wieczoru pani znów wezwała mnie do siebie. Długo patrzyła w lustro, poprawiała włosy i mówiła jakby sama do siebie. Niektóre rzeczy trzeba usuwać z domu, zanim zamienią się w kłopot. Stałam w milczeniu i w każdym jej słowie słyszałam wyrok. Kiedy wyszłam z jej pokoju, moje ręce drżały. Wiedziałam, ona coś przygotowuje. I wkrótce wydarzy się coś, co odmieni mój los.
Dlaczego on wszedł do kuchni właśnie wtedy, gdy zostałam sama? Pochyliłam się nad miską z naczyniami, woda była jeszcze ciepła, a w ciszy słychać było tylko, jak krople spadają z moich rąk. Drzwi otworzyły się gwałtownie i w progu pojawił się on. Drgnęłam, odwróciłam się i spotkałam jego spojrzenie. W tej chwili zrozumiałam, nie przyszedł po wino ani po jedzenie. Podszedł bliżej, jego kroki były miarowe, jakby wszystko wokół należało tylko do niego. Cofnęłam się do ściany, ale miejsca już nie było. Jego dłoń dotknęła mojej policzki i poczułam zapach wina zmieszany z ciepłym oddechem. Wiedziałam, że nie mogę się sprzeciwić, wiedziałam, że każde słowo będzie moją zgubą. A jednak serce biło tak głośno, że bałam się, iż mnie zdradzi. Cisza kuchni otulała nas. Pochylił się niżej, a powietrze między nami jakby się skurczyło. Wszystko stało się tak szybko i tak nieuchronnie, że do dziś nie wiem, ile trwały tamte minuty. Moje ciało słuchało jego, a dusza próbowała uciec. Ale nie było drogi. Tylko ściana za plecami i jego cień zasłaniający światło. Kiedy wszystko ucichło, patrzył na mnie tak, jakby nic się nie stało. Jakby to był zwyczajny wieczór, jego zwyczajny wybór. A potem jego głos stał się łagodniejszy niż kiedykolwiek. Nie jesteś taka, jak inne, powiedział. Nie pozwolę, by spotkało cię coś złego. Te słowa rozdarły mnie od środka. Stałam złamana, a jednocześnie chwytałam się każdego słowa. Wiedziałam, że jego obietnica nie była ochroną, lecz nową klatką. A jednak w tej klatce tliła się iskra nadziei, że może naprawdę nie pozwoli mnie sprzedać, nie pozwoli rzucić w obce ręce. Po tamtej nocy jego zachowanie się zmieniło. Publicznie był chłodny, surowy i nikt by nie pomyślał, że między nami jest cokolwiek. Ale każde jego spojrzenie przypominało mi o kuchni. Każdy krok w korytarzu sprawiał, że serce biło szybciej. A jego słowa, wypowiadane szeptem, żyły we mnie jak zakazana tajemnica. Rozumiałam, ta tajemnica prędzej czy później wyjdzie na jaw. A wtedy moje życie zmieni się na zawsze. Dlaczego tamtego wieczoru pani wezwała mnie do swojego pokoju, chociaż zazwyczaj nigdy tego nie robiła? Siedziała przy lustrze, jej ręce powoli przeczesywały włosy, a oczy w odbiciu były zimne i uważne. Weszłam cicho, starając się nie spotkać jej spojrzenia. Udawała, że mnie nie zauważa i dopiero po długiej pauzie powiedziała: Niektóre rzeczy trzeba usuwać z domu na czas, inaczej zaczynają pachnieć gorzej niż rozlane wino. Jej głos był spokojny, ale każde słowo brzmiało jak groźba. Stałam z opuszczonym wzrokiem i milczałam, a wewnątrz wszystko kurczyło się ze strachu. Ona wiedziała, albo przynajmniej się domyślała. Czułam, że z każdym dniem jej podejrzenia rosną.
Następnego dnia on znów znalazł moment, aby zostać obok. Jego dłoń ledwie dotknęła mojej i już wiedziałam, że to powtórzenie tamtej nocy, o której starałam się nie myśleć. Ale teraz było inaczej. Jego słowa stały się odważniejsze. Nie bój się, powiedział. Wszystko mam w swoich rękach. Należysz do mnie i nie pozwolę nikomu cię zabrać. Zadrżałam. Jego obietnice brzmiały jak ochrona i wyrok jednocześnie. Z jednej strony była w nich nadzieja, że powstrzyma mnie przed sprzedażą. Z drugiej, rozumiałam, jeśli pani postanowi inaczej, jej gniew spadnie tylko na mnie. Kobiety przy ognisku zaczęły szeptać głośniej. Rzucały ukradkowe spojrzenia, gdy przechodziłam obok, i śmiały się za moimi plecami. Wiedziały więcej, niż powinny. W ich słowach była i zazdrość, i złośliwa radość. Teraz moja tajemnica przestawała być tajemnicą, zamieniała się w broń, którą można było przeciwko mnie użyć w każdej chwili. A pani coraz częściej wzywała mnie z błahych powodów. To podać filiżankę, to poprawić suknię, to stać obok, kiedy rozmawiała z gośćmi. Za każdym razem jej oczy nieprzerwanie śledziły mnie, a ja czułam się jak ptak w klatce, na którego patrzą, czekając, aż zgubi pióro. Pewnego wieczoru, gdy on był obok, pani podeszła niespodziewanie blisko. Położyła dłoń na jego ramieniu i uśmiechnęła się, ale jej oczy były przyklejone do mnie. W tym uśmiechu było więcej jadu niż w jakichkolwiek słowach. I wtedy zrozumiałam, postanowiła wystawić nas oboje na próbę. Tej nocy leżałam bez snu. Myślałam o jego słowach, należysz do mnie, i o jej zimnym uśmiechu. Rozumiałam. Wkrótce nadejdzie moment, kiedy będę musiała dokonać wyboru. Czy zostanę w cieniu jego obietnic, czy pani zmusi mnie, bym zniknęła z tego domu na zawsze. I co się ze mną wtedy stanie? Minęło kilka dni. Klęczałam, układając kosze, kiedy usłyszałam jego kroki. Były ciężkie, pewne, jak człowieka, do którego należy każda deska tego domu i każda dusza w środku. Podniosłam głowę i spotkałam jego spojrzenie. Nie było w nim ani ciepła, ani tajemnych obietnic, tylko zimne pożądanie, które nie pytało o zgodę. Podszedł gwałtownie, jakby czas skurczył się do jednej sekundy. Spróbowałam się cofnąć, ale za plecami była ściana. Jego dłoń zacisnęła się na mnie tak mocno, że zabrakło mi tchu. W stodole pachniało kurzem, sianem i wilgocią, i ten zapach na zawsze wsiąkł w moją pamięć. Nie powiedział ani słowa. Ciszę przerywało tylko skrzypienie starych desek i mój urywany oddech. Wszystko wydarzyło się brutalnie, niemal jak szyderstwo z mojej słabości. Czułam, że dla niego nie jestem kobietą, a rzeczą, którą można złamać i znów odstawić na miejsce. Moje serce krzyczało, ale usta pozostawały zamknięte. Bałam się, że jeśli wydam choć dźwięk, stanie się jeszcze twardszy.
Łzy nie płynęły, oczy pozostawały suche, jakby wewnątrz nie było już sił, by płakać. W każdym jego ruchu słyszałam drwinę i z każdą sekundą rodziła się we mnie nienawiść. Kiedy wreszcie się odsunął, zostałam na zimnej podłodze, ze zaciśniętymi w pięści rękami. On wyprostował się, poprawił ubranie i spojrzał na mnie tak, jakby nic się nie stało. Jakby to było jego prawo. Jakbym była częścią mebli, których można używać, a potem odejść. Drzwi zamknęły się za nim, a stodoła znów wypełniła się ciszą. Dopiero wtedy pozwoliłam sobie na drżenie. Przycisnęłam dłonie do piersi, próbując się ogrzać, ale chłód siedział głęboko we mnie. Wiedziałam, po tym już nigdy nie będę mogła patrzeć na niego tak jak wcześniej. Jego obietnice były kłamstwem, jego słowa o ochronie, oszustwem. Nie chciał mnie chronić. Chciał mną władać. I właśnie w tej chwili narodziła się moja decyzja. Już tu nie zostanę. Już nie pozwolę mu mnie dotykać. Niech droga będzie ciemna, niech każda minuta ucieczki może kosztować życie. I tak odejdę. Po raz pierwszy od dawna poczułam w sobie siłę. Nie od nadziei, nie od jego słów, ale od nienawiści, która stała się moją iskrą. Noc, kiedy myślał, że mnie złamał, stała się nocą, w której postanowiłam uciec. Dlaczego właśnie tamtej nocy poczułam, że ściany domu stały się klatką, a powietrze w nim trucizną? Leżałam na twardej macie, wsłuchując się w każdy szelest. Serce biło tak głośno, że wydawało się, iż zdradzi mnie jeszcze zanim zrobię pierwszy krok. Po stodole nie zostało we mnie nic oprócz determinacji, by odejść. Jego ręce były ostatnią granicą. Teraz wiedziałam, jeśli zostanę, nie będzie już ze mnie nic. Wstałam, starając się nie skrzypnąć deską. W ciemności światło księżyca przebijało się przez szczeliny w ścianie, rysując srebrzyste pasy na podłodze. Szłam boso, żeby dźwięk mnie nie zdradził. Każdy oddech był jak krzyk, każdy cień, jak oko, które mnie obserwuje. Za domem był ogród. Tam, gdzie jaśmin pachniał najmocniej, zatrzymałam się, czując, jak drżą mi ręce. W pamięci pojawiła się jego twarz, gdy mówił: należysz do mnie. Te słowa brzmiały we mnie jak wyrok, a jednocześnie słyszałam głos matki z odległego dzieciństwa. Nikt nie włada twoją duszą. Podeszłam do studni. Tam czasem gromadziły się kobiety i wiedziałam, wśród nich były te, które widziały więcej, niż mówiły. Szepnęłam jednej z nich, starej i mądrej, że nie mogę już dłużej zostawać. Spojrzała na mnie długo, jej oczy błyszczały w ciemności.
Jeśli odejdziesz, nie oglądaj się, powiedziała. I pamiętaj, twoja tajemnica to twoja siła. Te słowa uderzyły we mnie jak dzwon. Ona wiedziała, albo przynajmniej się domyślała. Ścisnęłam jej dłoń, a potem znów weszłam w noc. Droga prowadziła do lasu. Każdy zak wydawał się zasadzką, każdy szelest krokami nadzorcy. Bałam się, że pani patrzy z okna, że jej oczy płoną w ciemności. Ale strach nie był już moim panem. Stał się paliwem dla moich nóg. Czułam, jak w piersi podnosi się coś nowego. To nie była nadzieja. To była wściekłość, która pchała mnie naprzód. Wiedziałam, przede mną może być nieznane, chłód, głód. Ale to było lepsze niż życie w niewoli cudzych rąk i cudzej złości. A jednak, odchodząc, niosłam ze sobą nie tylko strach. Niosłam swoją tajemnicę. Tajemnicę, której nie odważyłam się wypowiedzieć na głos, ale która pewnego dnia stanie się moją bronią. Noc była gęsta, księżyc schował się za chmurami i tylko moje kroki wyprowadzały mnie z domu, w którym zostawiłam wszystko oprócz samej siebie. Nie wiedziałam, czy jeszcze zobaczę świt. Ale wiedziałam jedno, już nie wrócę. Szłam leśną ścieżką, a każdy krok odbijał się echem w piersi. Noc ukrywała mnie, ale nie mogła ukryć moich myśli. Tajemnica, którą chroniłam, paliła mocniej niż rana. Nie mogłam nikomu jej zdradzić, bo w niej była moja słabość i moja siła jednocześnie. Tamtej pierwszej nocy w kuchni on uczynił mnie swoją, nie pytając, nie dając wyboru. A wkrótce zrozumiałam, że we mnie narodziło się życie. Obca krew, obca władza, obcy grzech, wszystko splatało się we mnie. Nienawidziłam go, ale w ciszy nocy słyszałam cichy stuk, który nie należał ani do niego, ani do pani, ani do tego domu. To było moje. Moje dziecko. Ta tajemnica trzymała mnie przy życiu, gdy ręce opadały, gdy strach dusił, gdy spojrzenia pani wypalały mnie na wylot. Nie mówiłam nikomu, ani kobietom przy studni, ani tym, które dzieliły ze mną chleb przy ognisku. Milczałam, bo wiedziałam, jeśli się dowiedzą, rozerwą mnie między sobą. Jedne potępią, inne pozazdroszczą, trzecie sprzedadzą tę prawdę pani. Teraz, odchodząc w noc, wiedziałam, uciekam nie tylko dla siebie. Uciekam dlatego, co rośnie we mnie. Dlatego, by to życie nie poznało ani jego rąk, ani jej nienawiści. Szłam boso po zimnej ziemi, a każde zadrapanie przypominało, wciąż żyję. Nie wiedziałam, czy dotrę do wolności. Może złapią mnie o świcie, może moje kroki skończą się jeszcze zanim słońce wzejdzie nad polami. Ale wiedziałam jedno, teraz mam cel. I jeśli upadnę, to tylko na drodze do wolności. Wciąż słyszę ten dzwon w uszach, ale teraz brzmi inaczej. Nie jak rozkaz do pracy, Ale jak wezwanie do nowego życia, do tego, czego nikt nigdy nie będzie mógł mi odebrać. Oto moja prawda. Oto moja tajemnica.